To jest Hot szesnaście Challenge. Psonaczku, dziękuję za nominację. Obczajcie jego kanał na YouTubie.
Dajcie suba.
No to lecimy. Elo, elo, ziomki, to jest challenge Hot szesnaście, ale nawijać dla was będzie Hot trzynaście.
Elo.
To będą moje pierwsze raperskie popisy. Wcześniej były tylko na paru ziomków dissy.
Jebać.
COVID od marca na chacie nas trzyma. Sterczymy z moim na balkonie jak Janusz i Grażyna. Gdzie nasz hajs? Na N F Z z podatków?
Hajs, hajs.
Trzeba przegonić przy korycie gagatków, co zamiast na szpitale dają na propagandę.
Sprzedawczyki. Dawać hajs.
Jak tak dalej pójdzie, zrobią z Polski Ugandę. Ja i mój stary na Siepomaga przelaliśmy mniej niż Lewandowscy.
Bieda.
No tyle, ile mogliśmy, daliśmy też datek na szpital zakaźny, mimo że nasz budżet nie jest zbyt pokaźny.
Cóż. Dawać hajs.
Rozbijcie skarbonki, walnijcie je z młotka.
Jebut.
To był szesnasty wers, czyli ostatnia zwrotka.
Finito.
Do tego challenge'u nominuję Piotrka Liciego Czekalskiego, Natkę Maczytę-Cokan, Nikutarę, czyli Nikosa Kotowicza, Patrycję Patkę Potyralską oraz Przemka Niezgódzkiego.